Okej, jest piąta rano. E, dzisiaj jest dzień, gdzie będziemy wracać do Polski z U K. W końcu nastał ten dzień. E, będziemy lecieć przez Berlin z Londyna Heathrow, więc pokażę Wam, jak to wygląda w czasie pandemii. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Jedziemy. Właśnie dojechaliśmy na lotnisko. Jest super pusto. Nigdy nie widziałem Heathrow czy innego lotniska tak pustego. Teraz będziemy szli nadać nasze bagaże. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Bo trochę jest to stresujące, ta cała sytuacja, jak to wygląda. No ale tak jak mówię, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Mamy bilety, przeszliśmy przez pierwszy check i teraz będziemy przechodzić przez security, więc powiem wam więcej, jak już to zrobimy. Przeszliśmy już też odprawę celną, więc nie będzie żadnego problemu z tego, co widzę. Odpukać oczywiście, ale wydaje mi się, że wszystko jest ok. W sumie tutaj już troszkę ludzi jest. Martyna, jak wyglądała nasza odprawa?
Całkiem sprawnie, powiedziałabym. Musieliśmy tylko pokazać...
Według mnie nie było żadnego problemu.
Nie, musieliśmy pokazać tylko bilet na busa. Z tego, co słyszeliśmy, pani obok e, przy stanowisku mówiła, że ludzie mają problemy w momencie, kiedy takiego biletu na pociąg czy na busa nie mają, ale na szczęście my zarezerwowaliśmy to wcześniej, więc pokazaliśmy i praktycznie tyle.
Ale też z tego, co widziałem, to ktoś po prostu ten bilet rezerwował w danym momencie i nie było też żadnego problemu, więc spokojnie da się załatwić. A teraz czas na kawkę. Martyna, co masz za kawę?
Um, ice coffee z mlekiem migdałowym.
Ze Starbucksa. A ja mam z Alpro fajną karmel soja latte. No i sobie siedzimy i czekamy. Jesteśmy tutaj dość wcześnie, e, więc trochę sobie tutaj posiedzimy, ale myślę, że jest przyjemnie, jest fajnie, bo nie ma ludzi, e, bardzo przyjemnie, więc myślę, że fajnie by było w ogóle tak podróżować e, w przyszłości, jak już ten cały bajzel z koronawirusem się skończy, żeby było mniej ludzi jednak. Fajnie się tak podróżuje, fajnie.
A to?
No i jesteśmy w samolocie. Martyna, pomachaj do kamery. <laughs> Jesteśmy w samolocie i będziemy lecieć. W samolocie jest może, nie wiem, z dwadzieścia osób, więc jest naprawdę przyjemnie. Jak na razie nie mieliśmy też żadnego testu temperatury czy czegoś takiego.
Uśmiecham się, ale nie widać przez maseczkę.
No, w sumie jest fajnie. Jest przyjemnie, miło. Jest dobrze.
Ladies and gentlemen, welcome to Berlin, where the local time is just twenty past eleven in the morning.
Żeby nie ma co chować.
No i jesteśmy w Niemczech, w Berlinie. Spokojnie wszystko załatwiliśmy. Nie było żadnego problemu. Przepuścili nas przez granicę. Tylko zapytali, dokąd jedziemy. Powiedzieliśmy, że do Szczecina i że mamy e, autobus. Nie było żadnego problemu. Żadnego. Więc
Tak naprawdę spodziewałam się wielu, e, wielu więcej pytań, ale zapytali tylko, gdzie jedziemy i to wszystko.
no, tak samo nie mieliśmy żadnego badania ani nic zrobionego. Z tego, co widziałem na lotach do domu, robili jakieś badania temperatury i tego typu sprawy. Tutaj nic takiego nie było. Nic.
Przygotowaliśmy całą teczkę dokumentów i nic się nie przydało.
I nic się nie przydało. No a teraz będziemy szli na autobus do Szczecina. To następny krok tej podróży. Kolejne miejsce, w którym jest totalna pustka. Strasznie surrealistyczny ten nasz powrót do Polski. Strasznie dziwny. Zgadzasz się, Martyna?
Słucham? Nic nie słyszę.
Surrealistyczne to wszystko.
No.
Strasznie.
<laughs> Dziwne.
Nie bardzo wiemy, gdzie mamy być na busa, ale myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu, bo jest tutaj e, rozkład jazdy. I to jest strasznie puste miejsce, tak samo jak e, Heathrow w Londynie. Strasznie mało ludzi. Ale mam nadzieję, że dojedziemy do Szczecina. Zaraz się okaże. I jest i nasz autobus. Siedzimy. Dziękuję.
Zatrzymuj tam samochody! Zobacz, co się dzieje! To pojedynczo proszę do tej, do tej taśmy z dokumentem tożsamości, paszport albo dowód osobisty.
No i jesteśmy w Szczecinie, więc teraz tylko jeszcze Bolt albo Uber i jesteśmy w domu i tam wam więcej opowiem. Przyszedł nas przywitać cały gang.
Martysia, jak zamknę?
Zostaniecie zamknięci w środku i już.
No to jesteśmy w domu. Przyjechaliśmy, jesteśmy i zaraz powiem wam więcej. Więc jesteśmy, wróciliśmy i nie było żadnego problemu. Zero problemu. Na granicy angielsko-niemieckiej nie mieliśmy żadnej kontroli. Jedyne, co musieliśmy pokazać, to to, że dalej będziemy się przemieszczać z Niemiec do Polski. To samo stało się w Niemczech, kiedy zaleciliśmy do lotnisko. Musieliśmy po prostu pokazać, że mamy bilet na autobus, który zabierze nas do Polski i to nie było w ogóle żadnym problemem. Celnicy nie robili żadnych problemów, tak jak mówię, więc spokojnie można tak zrobić. Przy wjeździe do Polski busem mieliśmy mierzone temperatury, jak widzieliście, mieliśmy sprawdzane dokumenty i wypisywaną kwarantannę. Nagrywam to parę dni później i dzisiaj właśnie robili nam kontrolę. Policja podjeżdżała pod balkon E, dzwonią, żeby pokazać się i to na tyle. Jest to nasz trzeci dzień kwarantanny, więc e, zostało nam jeszcze tych dni jedenaście i siedzimy i robimy różne rzeczy. Staramy się załatwić jakieś sprawy. E, niestety nie za wiele idzie załatwić, bo nie mamy profilu zaufanego, nie mamy konta w banku, ani nic w tym stylu. No ale co da się załatwić, to załatwimy, a resztę będziemy załatwiać po tym, jak będziemy mogli wyjść z domu. Ale tak jak mówię, jeżeli szukacie opcji na powrót do Polski z U K czy z innego kraju, y, nie chcecie płacić trzysta funtów za przejazd y, busem, to na pewno możecie lecieć do Niemiec i na pewno miejcie wtedy zarezerwowany autobus do Polski i wtedy nie będziecie mieli żadnego problemu. Polecam tą opcję. E, kosztowała około... Bilety nas kosztowały chyba dwieście trzydzieści funtów, tyle że miałem zniżkę pięćdziesiąt sześć funtów, więc około trzysta funtów za dwie osoby. E, bilet na autobus to było chyba około pięćdziesiąt złotych na osobę i później taksówka z dworca P K P do domu chyba dwadzieścia złotych czy coś takiego. Więc, e, na pewno wyszło to taniej niż płacić sześćset funtów za przejazd za dwie osoby busem. Więc polecam tą opcję. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach. E, jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego typu filmów, co robimy na kwarantannie, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i do zobaczenia w następnym wideo. Pa!